Miłowanie śmierci rozsrebrza mi się spokojnie, rzewnie, jak nad ogromną wodą. Spokojnie w szumiącym czasie potonęły bunty młodzieńcze, zetliły się szkarłatne chorągwie w boju ogniowym. Drzewca, smutne szkielety chwały potrzaskano o tarczę żałobną. Przeminąłem. Lecz śnie jeszcze, snem nie wiem jakim, wiszę w obłoku haftowanych szarf, przesyconych zapachem zasuszonych róż i smutkiem tego, co niepotrzebne. Jak gdyby życie moje obejrzało się za siebie raz jeszcze. Tak, patrząc wstecz, widzę mój los, jako wstęgę polnego horyzontu jaśniejącą od kłosów i słońca. Hej, falowało morze złociste, hej, fruwałyżby fruwały wstęgi żeńców na wiatrach, ale teraz upalnego spokoju i blasku pełno nad niwą. A przede mną? Przede mną fioletowe góry, za którymi może 1000 słońc z przepaści wytryska. Ale z gór tych nie słońca przyjdą do mnie. Czeka tam ktoś w grocie swych białych skrzydeł, puszystych jak ćmy topolowe. Zasiadł pod limbą, otoczony ślepymi ogniami z lazuru. Brwi rozkrzewione szeroko, jak ciche rozchodniki, drzemią nad oczyma, a te oczy, te oczy. Dzień i noc patrzą we mnie i czemu? Czemu nie wołają mnie na drugą stronę?